Przyrzekałeś, pamiętasz, jakby to było wczoraj. Bronić całości Polski z narażeniem życia i mienia. Zdaje się, jako jedyny. Czytałeś o Piastach, Jagiellonach. Teraz jedynie słyszysz szepty po rosyjsku, niemiecku. Rosja, Austria i Prusy tylko wyznaczają piórem, co zagarną z ziemi, którą zdobyli twoi dziadowie. A ci? Ostoja polskości? Wartości szlacheckich? Skandują pod dyktando liberum veto, gdy nie trzeba. Czymże są w końcu jakiekolwiek wartości w obliczu niższego podatku, panowie? Po całym teatrzyku przychodzą, z głową z lekka opuszczoną, bo przywitani przez rosyjskie wojska. Tego dnia, 19 kwietnia roku 1773, przychodzisz na obrady i dobrze wiesz, co tam usłyszysz. Wiesz, że wszystko zatwierdzą. Państwo straci resztki swojej potęgi i rozległe terytoria. Strach ich obezwładnia. Nie dowierzasz. Nie chcąc dopuścić posłów do sali obrad, rzucasz się na podłogę przed drzwiami. Zdzierasz koszulę i obnażasz pierś. Damy odwracają wzrok, jak gdyby nagość była bardziej gorsząca niż słowo wypowiedziane zaledwie minutę wcześniej. W desperacji krzyczysz. Chyba po moim trupie! Książę Adam Poniński wskazuje tylko wojskowym, by coś z tobą zrobili. W końcu to takie nie na miejscu. Porządek ponad dobro polskie. Tak oto Jan Matejko przedstawił opór Tadeusza Rejtana wobec podpisania traktatu mającego zatwierdzić pierwszy rozbiór Polski z roku 1772. Powszechnie uważa się, że poseł nowogrodzki był ostatnim obrońcą honoru I Rzeczpospolitej. Matejko, przedstawiając ten symboliczny akt patriotycznej odwagi, chciał pokazać sprzeciw wobec obcych mocarstw. Sam Rejtan popadł jednak w obłęd. W sierpniu roku 1780 na Litwie popełnił samobójstwo, nie dożywając ostatecznego końca Rzeczpospolitej. Jan Matejko, który żył w latach 1838-1893, to wybitny polski malarz, przedstawiciel historyzmu, nurtu skupiającego się na przedstawianiu często ważnych wydarzeń z historii, np. Polski. Nurt ten zalicza się do popularnego wówczas realizmu. Malował wydarzenia z historii naszego kraju. Jego płótna są dużych, a wręcz ogromnych rozmiarów, sięgające do prawie 5 metrów wysokości i prawie 10 szerokości, np. w przypadku Dziewicy Orleańskiej. Był głównie związany z Krakowem. Licznie nagradzany podczas różnych uroczystości, m.in. w Paryżu i przez papieża Leona XIII. Był honorowym członkiem wielu europejskich akademii. Mógł zostać dyrektorem Akademii Sztuk Pięknych w Pradze, ale został nim w Krakowie, gdzie wykształcił najwybitniejszych przedstawicieli Młodej Polski: Józefa Mehoffera, Stanisława Wyspiańskiego, Jacka Malczewskiego i Leona Wyczółkowskiego. Jego najbardziej znane obrazy to Konstytucja 3 maja, Stańczyk i Bitwa pod Grunwaldem.
Na obrazie widać sporą grupę ludzi w jednej z sal Zamku Królewskiego w Warszawie. Pośród tego tłumu znajduje się 19 osób, które jesteśmy w stanie rozpoznać. Najważniejsze z nich to Tadeusz Rejtan, poseł nowogrodzki na Sejm rozbiorowy z 1773 roku. Adam Poniński, poseł liwski i marszałek Sejmu Rozbiorowego. Podpisał traktat rozbiorowy w 1773 roku. Stanisław Szczęsny Potocki, polski magnat o orientacji prorosyjskiej. Był wojewodą ruskim w latach 1782-1788 i marszałkiem Konfederacji Targowickiej w 1792 roku. Franciszek Branicki, wielki hetman koronny w latach 1774-1792. Był przeciwnikiem wszelkich reform obrad Sejmu Wielkiego i Konstytucji 3 Maja. Współtwórca Konfederacji Targowickiej w 1792 roku, uważany powszechnie za zdrajcę. Franciszek Potocki, jeden z najbogatszych i największych magnatów Rzeczpospolitej. Był przeciwnikiem Stanisława Augusta i z niechęci do króla poparł Konfederację Barską. Został pokazany na obrazie Matejki, mimo że zmarł w 1772 roku. Stanisław August Poniatowski, początkowo stolnik litewski i król Rzeczpospolitej w latach 1764-1795. Członek familii i zwolennik orientacji prorosyjskiej. Aprobował przeprowadzenie zmian oraz reform Rzeczpospolitej za zgodą Rosji. Współtwórca Konstytucji 3 maja z 1791 roku. Katarzyna II, caryca Rosji w latach 1762-1796. Współtwórczyni upadku Rzeczpospolitej oraz uczestniczka wszystkich rozbiorów Polski. Hugo Kołłątaj, polski mąż stanu, czołowy publicysta oświeceniowy i zwolennik reform. Był aktywnym członkiem Sejmu Wielkiego i jednym z twórców Konstytucji 3 Maja. Poniński ręką pokazuje Rejtanowi zbliżających się żołnierzy rosyjskich, by go ostrzec. Szczęsny Potocki z załamaną twarzą stoi obok niego. Franciszek Branicki ukrywa w dłoniach twarz. Ta trójka ma złożyć podpis pod aktem rozbiorowym. Po ich postawach widać, że są zdruzgotani zachodzącymi wydarzeniami i nie mają tyle woli i odwagi co Rejtan, by się przeciwstawić. Sam Rejtan protestuje bez żadnych szans na powodzenie. Zdaje sobie sprawę, że nic mu się nie uda osiągnąć, ale mimo tego próbuje. Taką wiadomość prawdopodobnie chce przekazać Matejko ówczesnym Polakom żyjącym pod zaborami. Za przewróconym fotelem widać przerażonego Franciszka Potockiego w bogatym stroju szlacheckim. Symbolizuje on upadek egoizmu magnaterii i koniec sarmatyzmu. Król Stanisław August patrzy ze zrezygnowaniem na dziejące się zamieszanie. Nie ma on już nadziei na przetrwanie państwa. Obok niego jest Hugo Kołłątaj, widoczną tylko głową patrzący się gniewnie na króla, symbolizując sprzeciw przeciwko rozbiorom. Na wszystko patrzy się z obrazu caryca Katarzyna II, która jest widocznie zadowolona z upadku Polski. Na balkonie widać ambasadora rosyjskiego, Repnina, przyglądającego się wydarzeniom. Cała ta chaotyczna scena jest alegorią upadku Rzeczpospolitej.